Dzisiaj jest czwartek, kolejny dzień pobytu. Wczoraj po wycieczce rowerowej oczywiście wieczorkiem były gry i zabawy, a dzisiaj pogoda troszeczkę się zepsuła, jest chłodno. Postanowiliśmy zatem przyjechać w bardzo ciekawe miejsce w Bornym Sulinowie na ulicy Wojska Polskiego. Już pokazuję. Tutaj mamy hostel 4 pory roku. Wygląda, tam jest knajpa, która nazywa się Kałasznikow. I tu mieści się również strzelnica. Przyjechaliśmy po prostu postrzelać. A na terenie tego kompleksu znajduje się przepiękny domek z muru pruskiego, a na dachu mamy, to jest grunt i trawa. Tak to wygląda w środku. I strzelnica.
Ten Kałasznikow jest nowy, on u mnie strzela czwarty tydzień. Produkowali go jeszcze Ruscy, bo to jest oryginał ruski i był produkowany w 63 roku, nie? Przeleżał gdzieś, nie wiadomo. Nie wiadomo gdzie. Trzeci, czwarty tydzień strzela u mnie. Natomiast Pepesza to jest na okrągły magazynek. W takim okrągłym magazynku jest 70 sztuk naboi, nie? Pepesza jest z 44 roku i do tej pory strzela, nie? To też jest ewenement, nie? Bardzo już jest trochę tak ograniczone, bo to już trochę wychodzi z mody, trochę wychodzi tego. Tutaj ludzie z Warszawy, bo ja mam prawie co tydzień, mam wieczory kawalerskie z Warszawy, to przyjeżdżają po to, żeby postrzelać z Kałasznikowa i z Pepeszy, bo mówi, tam na tamtym terenie, mówi, już panie, nie oświadczysz pan już, mówi, takiej broni, nie? To jest takie zagadnienie. Tu mamy tetetkę, oryginał ruską tetetkę. Jedną mam z 44 roku, w tej chwili jest na przeglądzie, ale strzelała od początku, do tej pory strzela, nie? Ta jest z 44 roku, u mnie strzela pół roku, nie? Pół roku gdzieś przeleżała, nie? Też nie wiadomo gdzie. <clears throat> Tutaj mamy Glocka policyjnego, dziewiątkę. I teraz powiemy coś na temat krótkiej broni, <clears throat> bo wbrew pozorom krótka broń jest bardziej niebezpieczna jak długa, nie?
Bo długa to po prostu musi być odpowiednio też traktowana, ale już trochę lżej. Krótką natomiast nie możemy sobie tak o sobie wziąć do ręki, nie? Nie możemy do oka przyłożyć. <clears throat> Musimy ją dopasować. To jest dziewiątka i ma duży odrzut i dużą głośność. Dopasowujemy ją do ręki, mocno trzymamy. <clears throat> I jak już chcemy strzelać, pozycja strzelecka i wyprostowujemy rękę. Muszka, szczerbinka, zgrywamy to. Tu są tak przyrządy ustalone, że celujemy w środek, obojętnie czy na 10 metrów, 25 czy 50 metrów. Zasada jest pierwsza. Tutaj nie trzymamy palca. Patrzcie, co się dzieje, jeżeli jest strzał. Idą tak, lufa idzie do tyłu. Jakbyśmy mieli tu palec, to już go nie mamy, nie? Strzelamy tak, podkładamy sobie rękę i zgrywamy. I mamy strzał. To są takie podstawy. Proszę bardzo. Kolega. Tak i tak.
Z tej broni będziemy strzelać dzisiaj. Magazynowo. Ale na spalenie.
Spokojnie. O. I teraz tak, jak już będzie naciskał spust, to zapnij mięśnie. Jak już będzie tego, żeby ci go nie podrywało. Spróbuj. I strzelamy.
Pierwszy miałeś tak. I jak mówię na prawo i już jest ściągnął trochę i już jest tak. Tutaj nie będę, nie wiem, wszystkie kontakty już jest tutaj. Ale no próbuj jeszcze raz. Zgrywamy i strzelamy. Tu mamy dziesiątka, dziewiątka, nie? Jest w jednym miejscu. Nie jest tak. Tak samo i tutaj, nie? I to jest bardzo ważna rzecz, nie? I strzelamy.
Adam Pręta przestrzelił.
No.
Starczy.
Dobrze strzela, dobrze. Tu cię i górę cię niesie. Widzisz? Tutaj cię niesie do góry.
Żeby się niżej dać.
Trzeba dać niżej, albo ją przytrzymać, żeby ci ją nie podrywało. Nie?
Mierzymy w sam środek. Ładuj. Ok.
Uff, powietrze wszystko. Jeden cel wystarczy.
Głowę trafiłeś i wszystko było podrywane do góry, wiesz?
No, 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 no.
Zawsze możesz powiedzieć, że jest mocny, a ty człowiek, nie?
Tak. Ślepakami strzelam.
Magazynek. Dobra, przeładować.
Ja bez okularów spróbuję, bo ja nie widzę, bo mam rozmytą tę szczerbinkę i wszystko, nie?
Co?
Rozmyte mam szczerbinkę w okularach.
Ja
Też powietrze?
Nie, teraz masz tu prawą stronę, tu masz dół, nie? No. I znowu jest sytuacja taka, wysokość miałeś dobrą, już ci nie podbijało do góry. Jeszcze jakby to odwrotnie po magazynki pomylił, bo jest też, że do pepeszy są proste magazynki, takie jak do Kałasznikowa.
Ale się cięższy.
Tak, ten troszeczkę ma większą wagę. Przeładuj. I technika jest ta sama, nie? Przez wziernik musisz widzieć końcówkę, musisz widzieć. Okej, przeładować. Okej. Możesz pod lufę, bo lufa jest tak obudowana, możesz pod ten, o, tak jak wygodnie. Żeby po prostu pod sztyw trzymać. O, i na dół. O, okej.
O, już szło.
No i zobacz, i teraz masz wszystko, rozumiesz, po lewej stronie, ale wszystko masz w skupieniu, nie?
No, no, no.
No, już jest. Za każdym razem trzeba przeładować. Jak już trzymamy broń, do tyłu i do przodu. I dopiero wtedy jest strzał. Jak jest strzelone, znowu do tyłu, wyskakuje łuska, do przodu i strzał kontrolny. Tu już jest przeładowane, mierzymy.
Na środku, nie? No i tu sobie. Tak, dobra. Dobra, teraz zanim przeładujesz, przewróć tak. O, dobra, przeładować. Do tyłu i do przodu. No i widzisz, przeładować i przestrzelić.
Skończyliśmy strzelanie. Zabawa była przednia, ale przyznam się szczerze, że mnie osobiście broń palna przeraża. Może jeszcze kiedyś spróbuję, zobaczymy. Idziemy się teraz rozliczyć z panem i tak wyglądała dzisiaj nasza zabawa na strzelnicy. Na razie.